Elo, tutaj Lucyfer i jesteśmy dzisiaj w Minecrafcie. Eee, o, Marsus, idealnie, idealnie. Marsus, chodź, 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 chodź.
Słucham, co się stało?
Sprzedam ci narkotyki.
Jak narkotyki? Przecież, przecież tu, przecież tutaj nie ma narkotyków. Nikt nie handluje.
Są, są.
Czyby coś przede mną ukrywał?
Zobacz, zobacz. Zobacz, jaka fajna Karolinka.
Tak?
Zobacz, jaka fajna Maryśka. Hmm.
Ile za kilo?
Ta. Za kilo. Dwieście.
Dobra, biorę. Tylko najpierw muszę sprawdzić, czy mnie tutaj nie skamujesz i widzów.
Dobra, masz jedno i masz drugie.
No, ja cię dupia! Ale się nawaliłem. Dobra, działa!
Ale ci bije!
Coś ty do tego wsypał.
No co? To są narkotyki. Maryśka, nie wiesz jak się robi Maryśkę, nie wiesz jak się robi heroinę. Tak samo w Minecrafcie się robi.
Nie, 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 to tam...
Masz mleko.
No i muszę zapić to dziadostwo. Dobra, co w związku z tym?
Mam w planie. Otwieramy mafię fantazy. Będziemy w grzybie mieszkać i będziemy sprzedawać narkotyki.
W sumie
Co ty myślisz?
dobry pomysł, tylko potrzebowalibyśmy jakiejś przykrywki, żeby nie wyszło.
Dlatego będziemy mieszkać w grzybie. <laughs> Będziemy gadać, że jesteśmy smerfami. <laughs> Łatwo.
Dobra, plan dobry, to trzeba by jeszcze jakichś klientów poszukać.
No to myślę, czy nie iść do Hextera, bo to jest sławny super V I P na serwerze i Twitcher, więc możemy do niego iść.
A
Dobra.
w sumie to możemy mu, możemy mu zaproponować.
Chodź tutaj. Chodź, chodź do niego. Cześć, Hexter.
Mamy, mamy sprawę.
No. Fajnie by było, gdybyś gadał jeszcze.
Wiem.
<laughs> Wiem. Mamy dla ciebie sprawę. Chcesz kupić do towar? Nielegalny.
Jaki?
Nielegalny.
Jaki towar, jakiej jakości?
O, taki i taki.
Bardzo dobry. Sam kosztowałem.
Sam kosztował przed chwilą.
Działa wszystko.
Tylko za... Tylko yy, takie yy, po... Takie cztery za dwieście dolarów.
A można na próbę?
Można.
Można.
I pam.
Jednego, żeby sprawdzić, czy przypadkiem nie oszukujemy.
Tylko uprzedzam, mleka nie mamy. Sobie już ten wypił wszystko.
Ło, ale mocne.
Tak, kupujesz?
A ile?
Kupujesz?
To ile bierzesz?
Ile bierzesz i za ile? Ile bierzesz? No.
Dwie, dwie sztuki tego zielonego.
Dobra. To za stowę.
Tak.
Dobra.
Inflacja podrożała, byś miał za dwie, za dwa, ale za dwadzieścia, ale podrożało, więc musimy o za dwieście.
Tak, to zapłać.
No. Zapłać.
I polecamy się na
Nie mogę.
Przelej, przelej, przelej.
przyszłość.
Nie mogę, coś blokuje.
Bo się bijesz. Się bijesz, dlatego nie możesz. Użyj mleka.
Diamenty też wchodzą w grę.
Użyj mleka. Tam masz krowy, użyj mleka.
Dobra, <laughs> idę po mleko.
Panie Hexter, diamenty też wchodzą w grę.
Diamenty to potem. Na razie, na razie kasa.
<laughs>
Musimy jakoś zarobić na budowę domu muchomora, dobra?
Tak, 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 tak.
A to...
Dobra, kupię na raty.
<laughs> Kupię na raty.
Hmm.
<laughs> Niech będzie.
Tylko pamiętaj, kasa ma być pierwsza w zębach. A, a jeśli nie,
Dokładnie, bo w zęby dostaniesz. W zęby dostaniesz, jak nie będzie.
a jeśli nie, no to brzoza się tobą zajmie.
Hmm. Masz i zapłać, i zapłać.
Czujesz? Dobrze.
Tak nie, to Bóg, pio Bóg piorunów się tobą zajmie.
Dziękuję. Tak. Czyli tak zwany cały brzoza.
Dokładnie. A my lecimy do domku.
To my lecimy. Polecamy się na przyszłość.
Dobra, wróciliśmy, jesteśmy w domku. Fajne rozpoczęcie może to było dla was. Zobaczymy. Ja jeszcze polecam potem udostępnić shorta, który wyjdzie. Yy, no. Yy, narkotyki już poszły wek, tam jakieś, bo to były z Game Moda. Dokładnie misję sobie zrobiliśmy specjalnie, żeby zareklamować, że takie coś jest na serwerze. Żebyście nie myśleli, że po prostu wzięliśmy z Game Moda i tak będziemy robić. Nie, mamowy, jeszcze to będziemy właśnie robić pod na survivalu. Ale na początek chcę, wiecie, zrobić jakąś reklamę, że takie coś jest. Nie wszyscy nie będą wiedzieć, bo nie wszyscy będą pewnie wiedzieć, że takie coś jest i tak dalej, i tak dalej. Ehm, Co będziemy robić? Jak widzicie, tutaj brązowy beton będziemy ogarniać w końcu, wezmę kilof jeszcze. Będziemy ogarniać ten, co mówiłem, grzyb. Będziemy mieszkać w grzybie. Ja miałem już plan taki na ostatniej edycji, na drugiej edycji Jancrafta. Tu widzę, że ktoś się tu wybudował, a raczej e, zaczął nam dawać bloki. To weźmiemy, się tam przydadzą. Mógłbym to potem usunąć lub coś takiego, ale nie. Ja z chęcią te bloki użyję. Potem, a tym bardziej, że to szkło ciemne. Mi się najbardziej przyda. Yy, Marcel sobie teraz poszedł, bo chciał tam zmontować, to bym jeszcze ogarnąć na kompie coś, więc no. Tylko na chwilę, żeby nagrać ten odcinek. Eee, ja mam odcinek jeszcze z budowy, trochę będziemy ogarniać właśnie. Będziemy na razie ogarniać podstawę, resztę to będziemy ogarniać później, bo muszę trochę zarobić, żeby mieć dużo bloków e, czerwonego i e, czerwonego i białego betonu, bo na razie mamy tylko brązowy pod podstawę samego grzyba. A górę będzie jak, jak muchomor, tylko że podstawa nie będzie jak muchomor, przez to, że wiecie, muchomor ma spód biały, albo taki szar, nawet taki szarawy. W sumie mógłbym wziąć blok szary, ale jak już mam ten dużo tego betonu, tego brązowego, to dlaczego mam użyć tego e, innego, wiecie. Marnować jeszcze kasę, jeszcze więcej zbierać, trochę więcej czasu by zabierało. A tak to już mamy przez to, że mieszkamy obok blisko, gdzie wszędzie jest właśnie ten blok, który był, a tam jeszcze jest, no widzicie, tam jeszcze jest, więc będzie tu zbieranie jeszcze jakby zabrakło. A jak na razie to mamy sobie tyle. Ym... Rozbijemy te klasy, bo widzicie, serwer publiczny jest. Jakby co, jak ktoś chce przyjść, to zapraszam. Serwer publiczny będzie w opisie Discord do niego. Jest wersja od jeden siedemnaście do jeden osiemnaście jeden aż. Ten Maxos, bo... Ale tu mieszkam z nim. Pokażę tylko jego. A ogólnie to wszystko trzeba będzie ukraść, ukraść ten, więc co? Potem trzeba będzie polepszyć jeszcze ten trochę kuboid. Ogólnie myślę, żeby tu zacząć od tego, że jakiś tu teren ogarniemy. Nie ma flya, nie ma. Używam flya. Już za podstawę pod grzyba ogarnę. To będzie budować się. Mm, będziemy właśnie mieszkać tam na dole. Grzyby są nieregularne, ale w sumie podstawy są nieregularne, więc tam walić będzie dobre. Um, tak jak zabraknie, to wtedy sobie dokupię tą podstawę. Um, jak, jak mówiłem, będzie dom grzybowy, będziemy jak Smurfy, aż kłócić zrobić Lucyfera skina pod Smurfy, ale, ale nie, to już byłoby za dużo. Chyba że ubranie na białe, to w sumie mogę zrobić. To jednak jest pomysł. Dobra, tu się wykopię, tu będzie wejście. Albo nie, lepiej tutaj.
E, tutaj będzie wejście. Tu. I potem buduję. E, no jak widzicie, serwer się rozrasta. Jest tu e, właśnie Frankle dwa tysiące siedem, Kizia, Mizia, Otysia i Gintwo, których, e, których właśnie pozdrawiam, jak widzicie ten odcinek. E, jednak wykopać ten beton, ale za to muszę wziąć T, żeby, wiecie, żeby chować. Jeśli mam Optifine, więc wezmę sobie tą łapkę złą. O. Dorobię sobie, może gdzieś tu jest jeszcze. Tutaj nie wiem. Gdzie muszę sobie dorobić. Um. Okej. Mm. Ja wezmę z kobla, bo właśnie nie potrzebuję. Mam, mam kilo. Lecimy kopać. To jest pierwszy odcinek z nowej edycji, więc no, będzie się działo na tej edycji. Ja mam ogólnie pomysł właśnie, żeby zrobić taki odcinek pierwszy, taki fabularny, tak jak miałem odcinek y, promujący następną edycję ostatnią. Ale nie wyszło, ponieważ mody na y, TARDIS, czyli jak oglądaliście tych ruchu, to właśnie y, pojazd jego, statek. Kurde, trochę się to... Nie mam go słyszeć. Mam jeszcze dwanaście, dobra. E, no tak, bo to jest dziura, która Hexter właśnie ten, który był na samym początku, którego ma, będziecie mieli Twitcha w opisie, e, się bawił T N T. Tam, powinien dostać bana, wiemy o tym. Znaczy Warna dostał to wezwanie, więc za Griffin jeszcze nie chciałem go dołować, że nie. Um, ogólnie to są latające wyspy, bo niektórzy nie ogarniają, dlaczego Bedrocka nie ma pod, pod ziemią. Chodzi o to, że to są latające wyspy, więc trzeba uważać, jak się budować. Jak się niszczy, kopie. Yy, ostatnio właśnie live był, jak sobie kopałem w kopalni i zwiedzałem sobie świat yy, na Twitchu, bo teraz właśnie live'y są na Twitchu, jeżeli ktoś jeszcze nie wie. Polecam, Twitch też będzie link w opisie. Yy, chcę go trochę już promować już tego Twitcha, chcę go ogarnąć już powoli, trochę lepiej. Mm. Więc no, live'y właśnie będą. Już pewnie nawet już były dwa lub nawet trzy live'y z Crafta. A C T S tam się pojawiają już, więc Więc no. Tak ja tutaj nie zapraszam ani Sinatora na głosowy, bo, a są, znaczy na głosowy, bo, ale są obok, kanał obok. Tylko że oni tam grają w WOTA, więc nie chcę im przeszkadzać. Mm. Oni też mieli ostatni odcinek. Jakby co właśnie Ssinator otworzył na tej edycji swój od, e, la, kanał. Jeżeli lubicie God of War'a, Wiedźmina e, i właśnie teraz będzie nowy Mount and Blade, coś takiego gadał, to właśnie będziecie mieli jego kanał w opisie. Jeżeli lubię, lubicie takie gry, to właśnie on będzie takie nagry gry nagrywał. Więc polecam, wbijcie do niego na kanał. Sprawdźcie tam, bo na razie ma pięć subów od przyjaciół tylko, więc no. Bądźcie, bądźcie fajni i zostawcie mu suba, żeby się ucieszył. Żeby jak na początek kanału, żeby już miał trochę więcej subów, nie tak jak my mieliśmy <laughs> słabo. Um, uda nas się robi. Pójdę do, do, do końca i wam pokażę wtedy kopalnię, jak wygląda kopalnia. <laughs> Jak się kopie tutaj pod ziemią, bo pewnie nie będziecie na razie, na razie na Twitchu. Um, pewnie nie wiecie, że mam Twitcha niektórzy jeszcze, bo mało tam jest obserwujących, trzydzieści trzy na teraz, gdy nagrywam, ale podczas kolejnych live'ów to może to się zmieniło. Bo na to już czterdzieści. O. No, puścili noc. Ja ten z Factory tak, tak wam pokażę. Jak tam nam zombie pali, a my sobie tu zejdziemy. Sobie zrobiłem szybsze zejście na wodę. Bo mi się tu nie chciało schodzić, za długo jest tu schodzenie. Zrobiłem też tu takie zejście sobie. Jak widzicie, mówiłem, o, tam żelazo na to nie wiedziałem. Sobie wykopię, a może na to sobie teraz wykopiemy. E, tu sobie właśnie jest e, board, e, tu nie ma bordera, tu jest dosłownie, że wpadniecie tak jak wszędzie i giniecie od razu. Niektórzy wykorzystują ukośnik spawn, to też mają do tego dostęp, ale chyba będzie trzeba to zmienić tak, żeby nie mogli się wytypywać i będzie na czas spawn. Żeby to musieli czekać na, wiecie. E, to jest świat gry, który jest customowy, ten świat gry, ale w taki sposób customowy, że był budowany ręcznie. Znaczy, budowany. Robiony ręcznie przez Tigera w programie. E, taki samym jak Kwadratowa Masakra robiła swoje wyspy.
Fuck. Nie przemyślałem trochę tego. Tam mniej więcej nie ma, dobra. Chociaż mamy jedną. Będziemy mogli przekazać jeszcze jedną lawę, żelazo. Tam dalej nic nie ma. I tak, tak później może na live byłem tam już dalej. Zobaczycie na live. Więc polecam oglądać Twitcha. A tam z widzami gadam z widzami. Ostatnio właśnie jeden przyszedł sobie pogadać, pograć w Minecrafta, więc bił sobie i pogadał. Więc zapraszam, może ze mną pogadać w czasie tego live'a. Tylko przypominam, nie ma P-wordów i N-wordów. Ona jest przez YouTube'a, więc nie wolno gadać i trollować mnie na live'ie. Bo wtedy jest ban i z wami w ogóle nie gadam. Ani nie gadam, ani i macie e, zakaz też pisania na czacie. Więc lepiej uważajcie, co tam będziecie pisać. Ten serwer właśnie się już rozwija przez to, że były dwie takie zwane reklamy yy, od dużych twórców, którzy grają, to taki minus dla mnie. Ale byli na serwerze. Yy, ale się cieszę właśnie z tego, bo jest więcej graczy niż jak, po, jak pamiętacie były Januszowice V trzy. Januszowice V trzy były takim czymś, że mm, no trochę tak słabo było. Przez to, że trochę w sumie jest za dużo to jest, będę musiał skopać na ścianę. Zmniejszyć. E, trochę tak słabo było. E, przez to, że mało graczy grało. Było tam dwieście na miesiąc. dwieście graczy zarejestrowanych się udało nam dać w miesiąc. Ale ten serwer już jest o wiele lepszy, że już pięćset ma zarejestrowanych osób około tydzień. Jak to nagrywam, to jest czwartek, święto. Yy, I właśnie tyle na razie jest właśnie około, a o, mamy tydzień już ten serwer od soboty do yy, soboty, nie tej, której oglądaliście. Czy nie, wtedy w tygodniu, przed którą, nie ta sobota przed yy, tym tygodniem, którym oglądacie, tylko wcześniejsza. Yy, jak mówię, to nagrywam właśnie w święto tam. Niech będzie. Dobra, niech będzie taki. Tylko muszę jeszcze trochę tu za dużo jest. Um. Więc zapraszam na serwer. Jest publiczny, przypominam, publiczny jest. Na jeden siedemnaście do jeden osiemnaście jeden. I taki plus, bo mało ludzi o tym mówi. Ale jest tu też dostęp od Javy do Bedrock. Możecie tu grać na Bedrocku i na Javie. To jest taka właściwie plugin y, dodany specjalnie umożliwiający takie rzeczy. Jeśli nawet my z tego cieszymy jako administracja, że takie coś mamy. Bo mało serwerów takie coś ma.
Survival. Mało lub osób, dosłownie mało. E, I my jesteśmy jako tacy pionierzy w tym. Można tak powiedzieć. Zagraniczne serwery już tu miały już dawno, ale dopiero teraz wyszło ostatnio ten plugin i właśnie my jesteśmy jakby takimi pionierami, jakby takie, jakby pierwsi mieliśmy już od Januszowic V dwa. Oj, tu skoro e, mieliśmy od Januszowic V dwa. To potrzebna mi drabinka, która była tylko dla youtuberów, ale teraz jest publiczna, jak to mówi. E, powtarzam się już e, chyba już trzeci raz, albo drugi. To ma być grzyb, a nie. Mógłby być dach grzybowy. Tak był. Nie, dalej muszę to zniszczyć. Podniesie mi ktoś w neterze. Im, unia. To nie jest od podnoszenia. Mm. Jakby co, uważam. Uważajcie i patrzcie na regulamin. Bo już mieliśmy takich paru gagatków, którzy zabijali bez powodu. Dostali warna. Yy, ba, yy, kradli. Niektórzy, i wyzywali. Już niektórzy nawet z nich mają bana. Więc uprzedzam, uważajcie co robicie. Jak wam, jak was korci na, bez kuboida domek okradać, to pamiętajcie, że możecie dostać za to bana. Ała. E, możecie dostać bana. Masz jedno zablokowałem. Nie no tu. Tu jeszcze muszę poprawić, bo to jest takie szlawe. E, dostaniecie bana, już parę banów było, banów, czy ostrzeżeń było i się nadal nie słuchaj, więc dostali bana. Więc uprzedzam, uważajcie, co robicie na serwerze. Bo nie chcemy wszystkich banować, nie chcemy rujnować ludziom rozgrywki, chcemy, żebyście grali miło, przyjemnie. To jest survival nie taki, że bez zasad. To są zasady, przypominam. Jeżeli ktoś nie będzie się skutkować e, zasadami, to wiecie, to trochę słabo. Ty w ogóle trochę myślicie w ogóle pomyślał o takim grzybie. Już paru streamerów to mieliśmy właśnie ten Pertex, Kryzu wrócił, tylko że on już nie jako youtuber, tylko jako streamer na Twitchu, yy, do którego też będziecie mieli link w opisie, też zapraszam do niego. Na przykład streamuję też Lola, oprócz Minecrafta, więc polecam. Um, jest o wiele lepiej, ale jak to będzie takie duże, to będzie ulepszone. Nie będzie takie wyglądać, wiecie, tak słabo.
A myślicie właśnie takie, przecież na świecie nie ma betonu. My będziemy mieli beton oprócz tego brązowego. Mamy taki czerwony, biały ukośnik menu. Przypominam. Tu macie sklep. To są właśnie sklep dragi, gdzie macie, jak już była mowa na samym początku, kupujecie sobie za dwieście przepis, który się raz pojawia, więc polecam potem sobie robić screeny w serwerze czego. Yy, przepisy na przykład właśnie na heroinę, jak robiłem przed chwilą. I macie tutaj wypisane co, gdzie, yy, które znacznik, na przykład ten, to jest miejsce puste. I w tym miejscu właśnie musicie dawać puste. Jakby co to całe, ten kwadrat, to jest właśnie cały crafting. A tutaj macie taką, jak na mapach macie na geografii, yy, takie jakby, wiecie, podane, jaki, jaki znacznik yy, od czego wyznacza. Więc no, jak to działa. I tu od razu też na menu macie sklep betonem. Ja tu właśnie sobie ogarnę beton. Ym, czerwony beton i biały beton ogarnąć. Yy, tu muszę też są, żółty sztandaru też jest blok magmy. Nie wiem po co on tu jest, ale okej. Okay. Lód, niebieski lód jeszcze a złocony czajnik i płaczący obsydian jeszcze też nie rozumiem. Ale niech będzie. Tu macie sklep internetowy. I wam się pokażę, gdzie jest V I P i Super V I P. Pewnie się spytacie, co robią y, te dwie rangi. Robią takie coś, że możecie mieć y, jako V I P dostęp do T P A. Niektórzy ludzie marudzą o to, że nie ma T P A, to nie grają. Ale my to robimy, żeby nie ułatwiać komuś. Wtedy chodzi sobie po kordach, a nie mam ułatwiać wszystko. O nie, tam Baszka chodziłem. Widzicie. E... O nie, creeper. Dobra, nie przejdzie tutaj. Łatwo. E, jak mówiłem, mm, e, macie tam sobie V I P a i V I P a, różnią się homa, ilością homów i ilością kuboidów. Bo tak możecie sobie też kupić kuboida, czyli działkę, którą sami ustawiacie. Tu jest, tu jest właśnie sklep i tu jest kuboid na teren kuboida. Trochę na działki za aż tysiąc dolarów. Myślicie, że jak tu zdobyć wtedy kasę, jeżeli jest aż hajs? Yy, po prostu dziennie możecie sobie zdobywać yy, parę złotym na czas, gdzie jest to limitowane jak na czas. To jest limitowane, więc nie ga-, y, więc jest tam do zdobycia. Inna sprawa. E, jest takie coś jak, mm, też jak wejdziecie w menu, to macie bazę graczy. Kliknijcie się, to macie tutaj takie sklepy. To Tiger zrobił. Gdzie możecie sobie sprzedawać właśnie, na przykład tutaj Hexter, e, sprzedaje mending albo emeraldy. E, tu inny gracz sprzedaje e, u, to sobie będę musiał kupić, bo chcę sobie łóżko zrobić czarne. E, jest właśnie za trzydzieści admin, jako admin shop. I Tiger to zrobił. Tego też brakowało na świecie. Na przykład kak-, e, kaktus, e, kaktusyk, e, X X, e, właśnie dał tutaj Enchanted Golden Apple. Też fajnie, Shadow tutaj dał. W taki sposób też możecie z-, zarabiać właśnie, sprzed-, e, z-, e, kupując od, e, sprzedając graczom właśnie tutaj rzeczy oprócz, e, ilości dziennej kasy. Więc, e, no, są jakoś, e, ogarnięte, że możecie zarobić oprócz tego dziennego. I na przykład ukośnik bal, tu możecie sobie sprawdzić, ile macie kasy. Ja na przykład mam teraz tysiąc sto sześćdziesiąt, e, dolarów, więc polecam, polecam. Jakby co, kolejna sprawa, niektórzy pomyślą takie, a właśnie, a jak zdobyć wieśniaka, bo wieśniaków przecież nie ma. To jest utrudnione, ale nie ma tego, czego nie ma. Na przykład Hexer ma już tam parę villagerów, więc jest dostęp do villagerów. To sposób taki, że po prostu robicie sobie, z-, y, łapiecie sobie tego zombie villagera, sobie go zmieniacie. Leczycie go. Druga sprawa, jak, jak ogarniecie sobie spawner, pomyśla, y, pomyślicie. O, y, to też jest przemyślane, bo nie ma tutaj spawnerów takich, że możecie znaleźć. Możecie sobie zrobić spełniarkę, ekspiarkę jako spawner, kupując właśnie na tym internetowym sklepie. Mówiłem ci wam, y, chwilę wcześniej. Minecraft oprócz V I P-ów, to tam sobie V I P-ów, to możecie tam sobie kupić właśnie jaj-, jajka i możecie tam też kupić sobie właśnie, y, spawnery. Y, właśnie tutaj przyszedł Tiger, więc byś się przywitał.
Się zastanawiam, czy jesteś chory psychicznie, czy coś nagrywasz.
Mm, to i to.
Do siebie mówi.
Jestem chory psychicznie, nagrywam. Yy, I właśnie mówię tu widzom, co, co tu mogę ogarnąć, jeżeli jakieś rzeczy ma. Żeby urozmaicić właśnie, poinformować i tak dalej. Jako pierwszy odcinek z tej edycji. Yy, Shorta tak będzie jako siódmy lub ósmy odcinek, już nie wiem, ile mam odcinków w Jancrafta ogólnie. Ale ja cały czas chcę robić te odcinki jako kolejne, kolejne, a nie od nowego, że niby nowy sezon. Nie wiem, to tak słabo by było dwa, trzy odcinki na edycję, to słabo. Mm, macie tutaj właśnie te wytłumaczone rzeczy. Mieliście fajny początek, będziecie mieli jutro shorta, które polecam udostępnić. Albo szybciej nawet przed odcinkiem wstawię shorta. No to chyba szybciej wstawię. Albo później zobaczymy. E, to jest zmiana faktu, że F pięć, F pięć, F jeden. Więc żegnamy się do nowego odcinka albo live'a na Twitchu, na który też jeszcze raz serdecznie zapraszam. Widzimy się. Elo.